Ubezpieczenie od utraty dochodu dla chirurga. W tym odcinku podcastu opisujemy ubezpieczenie od utraty dochodu dla chirurga. Chirurg często wybiera ubezpieczenie od utraty dochodu jako formę zabezpieczenia przyszłości finansowej. To jest grupa zawodowa, ta grupa zawodowa to jedna z wielu grup należących do pracowników ochrony zdrowia decydujących się na ubezpieczenie od utraty dochodu dla lekarzy. Chirurgia to jest dziedzina medycyny zajmująca się leczeniem operacyjnym chorób i urazów. Osoba praktykująca chirurgię lub dziedzinę podobną chirurgii nazywana jest chirurgiem. Jest ona nauką nadrzędną i zawiera wiele podspecjalności. Sama nazwa chirurgia jest zwykle identyfikowana ze specjalnością lekarską o nazwie chirurgia ogólna. Jest to kliniczna dziedzina medycyny. Oprócz chirurgii zabiegowej istnieje jednak szeroki zakres chirurgii zachowawczej. Nowoczesna chirurgia rozwinęła się pod koniec XIX wieku po rozwinięciu podstaw dzisiejszej aseptyki i antyseptyki w zapobieganiu zakażeniom ran i krwi, a także anestezjologii oraz głębszemu zrozumieniu fizjologii i patofizjologii. Jak działa ubezpieczenie od utraty dochodu dla chirurga? Ubezpieczenie od utraty dochodu dla chirurga działa w następujący sposób. Zanim chirurg kupi ubezpieczenie, podaje średni uzyskiwany dochód. Chirurg podpisuje dalej następnie umowę ubezpieczenia od utraty dochodu i wpłaca składkę. W przypadku choroby chirurga lub innych zdarzeń opisanych w umowie może się chirurg spodziewać równowartości miesięcznego dochodu w ramach wypłaty od ubezpieczenia. Co chirurg zyskuje przy ubezpieczeniu od utraty dochodu? Ubezpieczenie od utraty dochodu dla chirurga zapewnia środki na utrzymanie płynności finansowej. Wypłata z ubezpieczenia od utraty dochodu dla chirurga może być też użyta do opłacenia diagnozy lekarskiej lub zabiegu. Przy prowadzeniu działalności gospodarczej trzeba też czasami kogoś zatrudnić, do tego też może być wykorzystane ubezpieczenie od utraty dochodu dla chirurga. Dla kogo jest ubezpieczenie od utraty dochodu chirurga? Ubezpieczenie od utraty dochodu chirurga jest najczęściej wybierane przez osoby, które wykonują zadania powierzone chirurgowi. Jednak inne grupy zawodowe, które często sięgają po to ubezpieczenie, to m.in. programista, anestezjolog, informatyk, administrator IT, architekt, doradca podatkowy, fizjoterapeuta, inżynier budownictwa, lekarz, lekarz dentysta, lekarz weterynarii, pośrednik nieruchomości, psycholog, radca prawny, ratownik medyczny czy samozatrudniony. Jeżeli szukasz więcej informacji na temat ubezpieczenia od utraty dochodu dla chirurga, to wejdź na ubezpieczeniapoludzku.pl, a tam zaufani i sprawdzeni agenci ubezpieczeniowi pomogą Tobie dalej wybrać takie ubezpieczenie.